Witam Was serdecznie. Na dzisiejszy odcinek przygotowałam sobie wielką krzyżówkę oraz krzyżówkę za 3 zł. Obie już częściowo wydrapałam, zostawiłam jeszcze kilka symboli, żeby było szybciej. Także jeżeli jesteście ciekawi, jaki będzie wynik, to zapraszam do oglądania. A więc zaczynajmy. Póki co nie ułożyło się jeszcze żadne słowo. Kolejna literka to L. I mamy hel, czyli jest już pierwsze słowo. Czy jest jeszcze gdzieś literka L? Chyba już nie ma. Następnie A. Mamy tutaj drugie A. O, jest drugie słowo. Mamy słowo krab. O, i jest trzecie słowo boa. I chyba już zdrapałam wszystkie literki A. Teraz mamy M. M, M, M i chyba już nie ma więcej literki M i mamy literkę N. Czy ułoży się jeszcze jakieś słowo? Sprawdźmy. O proszę, Ateny. Czyli jest czwarte słowo, jeżeli nic mi się nie pomyliło. Zaraz to jeszcze dokładnie sprawdzę. T, T. Nie wiem, gdzie jest ta trzecia literka kontrolna. Jeszcze raz mamy tak krab, czyli to jest jedno słowo, boa drugie słowo, hel trzecie słowo i Ateny czwarte słowo. Czyli cztery słowa to 6 złotych. Tak, na to wygląda, że jest tutaj 6 złotych. Później, tak powiedziałam, jeszcze dokładnie sprawdzę. Jeżeli coś bym przeoczyła, to dam znać. I przejdźmy do wielkiej krzyżówki. Tu również nie ułożyło się jeszcze żadne słowo. Także sprawdźmy, co będzie dalej. Mamy L. O, i jest słowo kolec.
Tu mamy jeszcze jedno L. Kotlina, Alpy, slajd. I tu już nie widzę. Teraz przejdźmy do tej mniejszej krzyżówki. Czy jest tu jakiś L? Chyba nie. I w bonusie również nie widzę L. Także sprawdźmy kolejną literkę i jest to J. Mamy raj, slajd i chyba tyle. Następnie mamy R. Rower, jest drugie słowo. No coś mi się tu ciężko, nie chce mi się to zdrapać. Czy jest jeszcze gdzieś R? Nie widzę tutaj. Tu mamy, o, w bonusie jest jedno R i drugie. I na tej krzyżówce mamy pierwsze słowo krwiobieg i więcej R tutaj nie widzę. I ostatnia literka M. M, M, M. Mamy w bonusie, ale to i tak nam nic nie daje. I jeszcze zostaje nam tutaj. O, mamy słowo, to jest chyba już trzecie, tak, na tej krzyżówce, ale to i tak nic nie daje, bo musi być 5. Także wygląda na to, że ta zdrapka będzie przegrana. Sprawdźmy literki kontrolne. Tak jest, literki kontrolne się nie zgadzają, czyli ta niestety jest przegrana, no szkoda. Także na 33 zł wydane zwróciło się 6 w krzyżówce tej mniejszej. Także dziękuję serdecznie za oglądanie i pozdrawiam. Pa!